Kolejne zadanie ze sprawnością silnika cieplnego. To zadanie jest takie troszkę trudniejsze od wcześniejszych. No niby też jest na wzorach, ale tutaj można już mieć większy problem, tak mi się wydaje, niż wcześniejsze zadania. We wcześniejszych tylko jedynym tym problemem mogło być ewentualnie to zamienienie wzoru na tą postać z jedynką. To tam właściwie tylko tyle wystarczyło. Natomiast tutaj no jest troszeczkę trudniej, a może sobie najlepiej spróbować samemu zrobić to zadanie i sprawdzić, czy faktycznie nie będzie tutaj żadnych problemów. Bo tutaj mamy tak, silnik o sprawności 25% oddaje w pewnym czasie ciepło Q 30 kJ, wykonując przy tym pracę. Czyli tak, mamy sprawność silnika podaną, czyli do wzoru wstawiamy 0,25 i mamy też to ciepło oddane, czyli Q2 30 kJ. No i teraz potrzebujemy mieć pracę. No ale z dostępnych wzorów na pracę, na przykład tutaj wzór na sprawność, no to mamy taki, że pracę policzymy ze wzoru, że to jest sprawność razy Q1. Więc nie mamy Q1, tylko mamy Q2. No więc teraz trzeba sobie wyciągnąć wzór na Q1. No najlepiej z tego wzoru na sprawność. Czyli tutaj najpierw wyciągamy ten wzór na Q1. Jak już wyciągnęliśmy, to teraz podstawiamy go tutaj za Q1 do wzoru na tą pracę, bo pracę tu mamy wyciągnąć. I wtedy uzyskamy no, wzór na tą pracę, który będzie zawierał wszystkie te wielkości, które mamy w danych, czyli sprawność i też Q2. No i jak już mamy wyciągnięty ten końcowy wzór, no to już w tym momencie nie ma jakichś większych komplikacji, wystarczy tylko popodstawiać i wychodzi nam odpowiedź A. Także to nagrałam, bo wydaje mi się, że jest takie trochę ciekawsze od tych wcześniejszych i ewentualnie tutaj mógłby być jakiś problem. Jeżeli nie, to super. Na wszelki wypadek dosłałam jeszcze to omówienie.